Witaj, zodiakalna Wago. Oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, kiedy oglądasz ten film. Nieważne, kiedy do Ciebie trafił, bo z perspektywy wszechświata, aniołów, czas nie istnieje. Także ta wiadomość trafia do Ciebie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez następne siedem dni. Będą wskazówki dla Ciebie od aniołów obfitości na temat sytuacji finansowej, zawodowej i od Archanioła Rafaela na temat zdrowia i zdrowia Twoich relacji. Będzie też przesłanie od aniołów, będzie duży rozkład, sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. Będą też afirmacje słowa mocy. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Poproszę o wskazówkę, jaka energia prowadzi zodiakalną wagę siedem dni od momentu obejrzenia tego filmu. O, jest. Bogini Areakura. Rozkwitanie. Właśnie rozpocząłeś jakieś przedsięwzięcie, dlatego uzbrój się w cierpliwość i nie poddawaj się. To jest piękny przekaz dla wagi, że w Twoim życiu zaczyna się coś nowego. Nasionko już zostało zasiane, a teraz jesteś w tej fazie pierwszego rozkwitania. Także jest tutaj porada, żeby się nie spieszyć, zwłaszcza mamy to, ten kawałek zdania, uzbrój się w cierpliwość, czyli na pewno przez te siedem dni, jak nie dłużej, warto być cierpliwym, cierpliwą, no bo właśnie w tej fazie rozkwitania to ten kwiat, tak, który jest metaforą jakiegoś Twojego projektu, działania, przedsięwzięcia, marzenia, które manifestujesz, teraz to rozkwita. Już widać pierwsze efekty, ale tutaj jeszcze nie ma co spraw pospieszać, żeby no, to nie przekwitło tak szybko, za szybko, tak? Taka tutaj jest porada. To też może mówić o jakiejś nowej relacji, która powoli rozkwita w Twoim życiu. Tutaj też wskazówka, żeby nic nie przyspieszać, pozwolić wszystkiemu toczyć się naturalnie, czy to jest relacja miłosna, czy biznesowa, czy przyjacielska. Dobrze, teraz zobaczmy wskazówki od aniołów obfitości na te następne siedem dni.
O, to i to. I tak, pierwsza karta. Sposób myślenia pełen obfitości. No właśnie, tutaj, zwłaszcza jeśli rozkwita w Twoim życiu jakiś projekt, biznes, coś, co też jest połączone z energią obfitości, pieniądza, to możesz pielęgnować ten piękny kwiat, tak, który jest metaforą tego czegoś ważnego dla Ciebie, poprzez pielęgnowanie myślenia w sposób obfity, myślenia o obfitości w wysokich wibracjach. Warto przyjrzeć się swoim przekonaniom. Jakie mam przekonanie na temat pieniędzy, obfitości, czy jakieś przekonania nie ograniczają mojego rozkwitu. Tutaj bardzo ważne jest to przez następne siedem dni i czuję, że nie tylko <laughs> przez te siedem dni. Także można sobie pomóc przeprogramować swój umysł, żeby myślał pozytywnie o pieniądzach, o obfitości. A jak to powiem na końcu tego czytania. A teraz druga karta. Wow! To jest karta przypływu obfitości. Ona mówi o tym, że obfitość, energia obfitości napływa do Twojego życia w wielu formach, z wielu źródeł. Możesz się nawet nie spodziewać czegoś. Tutaj dla tych, którzy zadbają o swoje myśli, przekonania, o to, żeby Was wspierały, jeżeli chodzi o temat obfitości, co coś pięknie może rozkwitnąć i przyspieszyć przez te następne siedem dni, właśnie dlatego, że dbasz o swoją energię, dbasz o swój mindset, sposób myślenia i to bardzo szybko owocuje. Dla jednych szybko, dla innych później, bo tutaj jest taka też aura zimowa na tej karcie, więc dla tych, którzy mają trochę większe, bardziej skomplikowane projekty, to yy, pierwsze owoce, tak słyszę takie zdanie, zobaczycie w okolicach yy, zimy, yy, tutaj od momentu, kiedy to oglądasz. Dobrze. I teraz przekaz od Archanioła Rafaela na temat zdrowia fizycznego, psychicznego, emocjonalnego, energetycznego. Pamiętaj jednak, że to jest odczyt energii, to nie zastępuje porady medycznej i poradą medyczną też nie jest. Archanioł Rafael też może Ci przekazać wskazówki na temat zdrowia Twoich relacji, bo jest połączony z czakrą serca. I zobaczmy, jaki ma przekaz dla wagi. O, jedna wyraźna karta się wysunęła.
<laughs> Oczyść się z kafe, kofeiny. Tutaj niektórzy piją zbyt dużo kawy, żeby nadążyć nad tempem swojego dnia, czy może jakieś energy drink, energy drinki też mi się tu pokazują, to to już w ogóle warto odpuścić, sama chemia, cukier. Od takich, no ale tutaj kawa mocno się pokazuje, ale z tą wiadomością, bo nie wszyscy mają przecież tendencję do nadużywania kawy. Dla innych to jest taka wskazówka, że za bardzo gonisz, za bardzo chcesz pędzić i właśnie wracamy do tego przekazu, że jesteś w tej fazie delikatnego rozkwitania w czymś w swoim życiu, nie ma co pędzić naprzód, popychać spraw tak bardzo do przodu, to też nie znaczy, że masz nic nie robić, ale nie tak jak na pięciu kawach i na sterydach. <laughs> Więc tutaj na spokojnie, no i o tej kawie przekaz dla wielu też jest potrzebny. Dobrze, teraz Twój numer anielski, przesłanie na następne siedem dni, co tutaj jeszcze chcą Ci przekazać aniołowie. O, jest, tak spod spodu się pokazał. pięćdziesiąt pięć. Zmiana. No właśnie, tutaj to, co mi się już pokazuje od początku czytania, ta zmiana sposobu myślenia, mówienia o obfitości albo o czymś ważnym w Twoim życiu, no bo właśnie obfitość nie jest tylko na temat pieniędzy, ale też na temat wolności, posiadania wszelkiego rodzaju możliwości i środków do tego, żeby spełniać swoje marzenia. Także tutaj ta zmiana w sposobie myślenia na temat obfitości, na temat tego, czy Twoje marzenia mogą się spełnić i jak. I też zrozumienia tego, że takie gonienie za czymś nadmierne, jak na pięciu kawach, to nie jest odpowiedź, to nie jest droga rozwoju, tylko właśnie zmiana swojej energii poprzez zmianę przekonań i zmianę, tak, sposobu, w jaki o tym wszystkim myślisz. Wielu z Was ma zaszczepiony jakiś sposób myślenia z rodu, z rodziny, gdzie trzeba było gnać, zaharowywać się, ale Ty znajdujesz teraz swój własny sposób i on rozkwita, więc bądź delikatny, delikatna, daj sobie czas na ten proces zmiany, ale wielu z Was właśnie jak zmieni perspektywę, z zewnątrz do wewnątrz, to dla wielu nawet w te siedem dni szybkie zmiany mogą się dokonać. Za chwilkę sprawdzę, co tutaj jeszcze może się wydarzyć, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie. W opisie znajdziesz też maila do mnie. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. I teraz, co idzie w stronę, o, na pewno ta karta, w stronę wagi przez następne siedem dni od momentu, kiedy to oglądasz. Uhuhu, okej. No i mamy. I o, ciekawe, usłyszałam wewnętrznym uchem, ostatni będą pierwszymi. Może w jakimś temacie, sferze życiowej ciągle czułeś, czułaś się, że jesteś na końcu, najpóźniej, ale dzięki cierpliwości przy tym rozkwitaniu ostatni będą pierwszymi. <laughs> I czuję taką dużą radość, że po prostu będziesz się tak cieszyć z tego, że czegoś nie przyspieszałeś, nie przyspieszałaś, że, że poczekałeś. Czuję mocno taką historię, oczywiście to nie dla wszystkich to przykład, że ktoś bardzo długo czeka na miłość i już nie rozumie, dlaczego tak długo czeka, a jak ona przychodzi, to jest po prostu wow, już wszystko jest jasne, lepiej było <laughs> czekać na tak wspaniałą osobę. Taka historia oczywiście nie dla wszystkich, ale mamy tutaj kartę, tą ostatnią, która się odwróciła. Jest to karta bociana. Także tutaj ona mówi o tym, że może być wieść o narodzinach albo poczęciu dziecka, więc tutaj też poprzez zmianę myślenia na ten temat też może się wydarzyć jakieś rozkwitanie, to tak może być. Dla innych chodzi o nową możliwość biznesową, więc też, tak jak mówiłam, jakieś przedsięwzięcie, projekt, który rozkwita, jest nowy, warto się nim zaopiekować jak dzieckiem. No i kochani, tutaj jest ten przekaz o miłości. Mocno, mocno czułam tę historię i ona się pojawia. Jest tutaj karta miłości, zielona, więc też sprawy miłosne, jeśli zmienisz sposób myślenia na ten temat, tak, wszystko to, co mówiłam tu na początku, to też może dojść do dużej zmiany.
I wielu z Was może w czasie jakiejś podróży przez te następne siedem dni, tutaj ta karta o podróży też mówi o podróży mentalnej, więc nowy etap w podróży mentalnej może być nowa miłość, jeśli właśnie tutaj rozkwita w Tobie nowy sposób myślenia o miłości. I w tej podróży pokazuje się jasny mężczyzna, oczywiście może być kobieta, czytanie kolektywne, czyli osoba o dobrej energii, jest też bukiet, komplementy od adoratora. Więc tutaj, czy to jest nowa osoba, czy nie, to dla wielu z Was to jest nowa osoba, bo jest bocian. Ale oczywiście dla niektórych to może być ktoś już znany, ale tak jak mówię, dla większości nowa osoba. Jeśli te biznes, jeśli te, <laughs> przepraszam, miłosne sprawy z Tobą nie rezonują, to jeśli mm, jesteś w biznesie czy w pracy i wkładasz w to całe swoje serce, to możesz w podróży w tym tygodniu poznać kogoś, kto jakby będzie adorował Twoją pracę, w tym sensie, że wow, co za człowiek, chce z Tobą współpracować. Tak? Tutaj też takie coś może się e, wydarzyć. Mm. Mamy też, tak, tutaj dla niektórych jeszcze, jeżeli właśnie w miłości czy w pracy, biznesie pragnie, pragniesz nowej osoby, nowej współpracy, to pozwól komuś odejść i to może się wydarzyć ta zmiana tutaj poprzez to, że ktoś odchodzi z twojego życia, to jest puste krzesło. I to jest po to, żeby zrobić miejsce energetyczne na nową osobę. Możesz powiedzieć, ale przecież u mnie już długo nikogo nie ma. Może w twojej energii jeszcze siedzieć jakaś osoba, o której myślisz, z którą jeszcze coś jest energetycznie niedomknięte, niewybaczone. I taki akt wybaczenia naprawdę może pomóc pójść dalej, ruszyć w ten nowy etap tej podróży mentalnej. I tutaj tak, mamy kartę spraw rodzinnych, więc sprawy rodzinne przez te siedem dni też będą ważne, też coś się zmieni, też nam to potwierdza, że może być jakieś ogłoszenie, proszę tutaj dzwon, ogłoszenie w rodzinie na temat narodzin dziecka albo czegoś nowego, no ale tutaj te, z bocianem mamy moc, mocną wiadomość, tak, albo, albo dziecko, albo coś nowego. Jest też korona. Szacunek idzie w Twoją stronę, będziesz szanowany. Też y, możesz ogłosić coś rodzinie, co sprawi, że mm, jakby będą Cię bardzo szanować, y, patrzeć na ciebie tak, że wow, udało mu się zrobić to i tamto, czy no cokolwiek to będzie, tutaj dla każdego jest to coś innego. Ym, Tutaj też jeszcze jeden przekaz czuję, że jeśli w jakiejś relacji jednak no, nie czujesz tego szacunku w swoją stronę, miłości, to może lepiej pozwolić tej osobie odejść. To jest dla tych, dla których jest zmiana w energii, dusza rozkwita, cel życiowy rozkwita, zaczyna się dziać, a ta osoba jest jeszcze ze starej rzeczywistości, już nie rezonuje. Um, oczywiście, no tak jak mówię, to nie jest dla wszystkich też przekaz. Dobrze. I teraz czas na Twoje słowa mocy, afirmacje, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą, zwłaszcza dla tych, którzy nie są zbyt cierpliwi, nie chcą czekać, a tutaj trzeba być cierpliwym. O, mamy, o, dwie, proszę bardzo. I pierwsza. Stwórca kocha mnie bezwarunkowo na każdym etapie mojego życia. No właśnie, jak mm, roślina rozkwita, to no, po angielsku mówi się tak zwane growing pains, czyli ból wzrastania. To tak jak też wąż zrzuca starą skórę i niektórzy mogą mieć wrażenie, że właśnie są jakoś testowani, że dlaczego to się dzieje, ale to tak nie jest, to jest po prostu ta zmiana. I nie wszystko w tym, nie wszystko i nie wszyscy w tym nowym etapie będą na tej samej ścieżce z tobą, bo tutaj też zaczynasz podróż w nowym etapie, tak? I też warto zostawić za sobą to, co już jest z tego starego etapu. To nie są żadne kary, wszechświat cię prowadzi ku nowemu. I wow, <laughs> mówiłam, żeby zostawić za sobą wszystko, tak, co już nie służy. I twoja afirmacja druga brzmi: zostawiam przeszłość za sobą. Mam pewność, że przyszłość jest jasna i dobra. Pozwalam sobie odpocząć w spokojnym i bezpiecznym tu i teraz. No właśnie, też tutaj yy, nie daj sobie wpaść w pułapkę bycia ciągle w przyszłości, obawiania się o przyszłość albo tego, że no, czasem właśnie jak jesteśmy w czasie zmian, transformacji, są takie momenty pomiędzy, że widać lekkie zmiany, ale jeszcze nie te duże, tak? Rozkwitanie powoli. I często nie lubimy tego, ale warto w tym tu i teraz dać sobie czas właśnie na docenienie, na zatrzymanie się też, na docenienie tego, jak daleko zaszedłeś, zaszłaś, więc to tutaj jest też bardzo ważne na te następne siedem dni. Kochani, mówiłam, że coś powiem o tym, jak nauczyć swój umysł myśleć bardziej pozytywnie.
I zapraszam tych z Was, którzy chcą to zrobić, na mój film Codzienne afirmacje obfitości, powtarzane każdego dnia, pomogą Ci nauczyć Twój umysł myśleć pozytywnie w tym temacie. Ten film za chwilkę będzie na ekranie, tak jak czytanie z numerem anielskim pięć pięć pięć, jakie zmiany zajdą w Twoim życiu. Żeby zobaczyć jeden z filmów, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.